Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, absolutna hipokryzja, absolutna. Tutaj nie mamy do czynienia z żadnym pytaniem, tylko ze stwierdzeniem. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o politykę. Gdyby nie polityka, konfederacka ustawa byłaby poprawiana na komisji i tyle w tym temacie. Natomiast moje wystąpienie tutaj spowodowała pani poseł Dolniak, pięknie opisując wcześniaka. Proszę państwa, maleństwo leży w rączce. 9-10 tygodni w inkubatorze. Czy my mówimy o tych samych dzieciach, które zgodnie z prawem chcecie zabijać?
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Proszę państwa, składam wniosek o przerwę a propos tego, co pan powiedział, ponieważ w dniu wczorajszym pan generał Gromadziński złożył dymisję, odchodząc do cywila, zachowując się honorowo po oficersku. W związku z tym, że został pomówiony bez podania żadnych faktów, dowodów, dowódca Eurokorpusu, czteroletni, szanowany oficer w całej Europie, okazało się, że nie może mieć poświadczeń do dokumentów tajnych. Dowiedział się o tym z prasy, a zrobił to nieobecny dzisiaj Donald Tusk. Proszę państwa, jak będziemy szli w tym kierunku, to za chwilę będziemy dzidami walczyć i będziemy walczyć bez generałów polskich. Panie generale, przyjdzie taki czas już niebawem, kiedy Polska wezwie pana z powrotem. Wtedy, kiedy Polskę wielką będziemy budowali bez szkodników na naszym okręcie.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Nie pamiętam nawet chwili w moim życiu, żeby obok mnie nie był mój pies. Zawsze był mój pies i jego pan. I tak naprawdę bardzo mi przykro jest, że opieramy nasz stosunek, opis naszego stosunku do zwierząt na patologiach różnej maści, które nie powinny absolutnie mieć miejsca. I myślę sobie, że nie walczmy z Polakami, walczmy z patologiami. I nie róbmy prawa w oparciu o patologię, tylko budujmy prawo, proszę państwa, dla normalnych ludzi. I powiadam państwu tak, jeżeli ustawodawca pisze, że tylko w akwariach ryby mają prawo żyć, no to przecież w hipermarketach sprzedaje się ryby właśnie z akwariów, no. Jeżeli to jest tak, że akwarium jest dobre, a mały staw jest zły, to pytam się, o co wam chodzi? Więc tak, zabrońmy jeszcze myśliwym strzelać w lasach, bo głośno jest. I co najgorsze, co mnie bardzo boli, że tą ustawą chcecie mnie, Marka Jakubiaka, zmusić, żebym mojego psa pozbawił atrybutów.
Przecież to jest jakiś dom wariatów, no. Ludzie, wy jesteście szaleni. Wy w ten sposób chcecie pozbawić Polski psów. Bo przecież jak nie będą miały argumentów, to nie będzie zwierząt w ogóle. I to dla ich dobra w dodatku, no. Ludzie.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, no ja sądzę, że mówienie, że jeszcze kampania wyborcza się nie zaczęła, jest jednak jakimś nieporozumieniem, bo jak włączam telewizor, to na przemian widzę Trzaskowskiego i Sienkiewicza. I oczywiście to jest wasza wewnętrzna sprawa w waszej wewnętrznej telewizji, powiedziałbym nawet takiej kablowej telewizji przemysłowej Platformy Obywatelskiej, TVP Info i TVN. Jeżeli chodzi o komisję, proszę państwa, no powiem tak. Rzadko oglądałem obrady tej komisji, dlatego że uważam ją za bardzo stricte rewanżystyczną i komisję, która była powołana po to, żeby deprecjonować, tylko i wyłącznie deprecjonować władzę, która w bardzo trudnych warunkach przeprowadzała wybory. Te trudne wybory, te trudne warunki były podyktowane COVID-em, takim zjawiskiem, które wcześniej nie było w Polsce znane. I powiem, że dzisiaj każdy może być mądry, ale trzeba było być wtedy i podejmować decyzje, odpowiedzialne decyzje. I za to, proszę państwa, że ktoś więcej zrobił niż musiał, za to, że ktoś podejmował decyzje po to, żeby te wybory w sposób demokratyczny, jakkolwiek by tego nie nazywać, się odbyły, dziś nie może ponosić kary. No, to widać wyraźnie, czym te komisje, do czego te komisje doprowadziły. Dzisiaj mamy skutki powodzi i urzędników, którzy nie chcą podejmować żadnych decyzji. To jest efekt waszego działania w tych komisjach. To jest właśnie ten efekt mrożący i instytucje mózgu człowieka. Jeżeli to jest tak, że wy za to, że ktoś chciał, dzisiaj go chcecie karać, czy też piętnować, no to proszę państwa, tędy nigdzie nie dojdziemy. Nikt jutro żadnych decyzji nie będzie podejmował, a już na pewno nie wy, bo następna władza, która przyjdzie, was będzie rozliczała. I powiem tak, ja wtedy startowałem na prezydenta i pamiętam, jaką wy żeście presję robili na to, żeby te wybory się nie odbyły. Pamiętam te wasze nocne namawianie się na to, jak zbojkotować te wybory, jak kandydaci wszyscy powinni się wycofać z wyborów, jak doprowadzić do paraliżu państwa. Wy już nawet Gowina szykowaliście na prezydenta. Trzeba wam to prosto powiedzieć, bo ta komisja oczywiście o tym nie mówiła. Ta wasza komisja tylko i wyłącznie szczuła na ludzi. Dlaczego? Dlatego, że chcieli. Przecież te wybory kopertowe, proszę państwa, były tylko i wyłącznie sposobem na przeprowadzenie wyborów. Jednym ze sposobów, który można było potem ominąć za pomocą decyzji i opinii naukowców i lekarzy. I ominięto je. I dzisiaj krzyczenie na ludzi, że dobrze chcieli, że cokolwiek robili, żeby te wybory się odbyły, jest paraliżem demokracji. Wy macie coś z demokracją w samych głowach. Wy pomyślcie o sobie, a nie o innych.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, procedujemy ustawę, która ma ulżyć Polakom. Tylko pytanie brzmi, czy aby na pewno? Czy aby na pewno najdroższy prąd w Europie jest czymś, z czym powinniśmy się pogodzić? Czy powodem tych wysokich cen jest dobra wola dzisiejszych możnowładców Rzeczypospolitej, czy też po prostu zwyczajnie wplątanie się w jakieś zielone łady, które Polskę, która oparta jest o 70% karbonu, czyli węgla, naszego narodowego skarbu, czy wplątanie się w ten cały układ jest dla Polski rozwiązaniem? Czy to jest aby dobre? Czy ciepło z węgla dzisiaj filtrowanego podczas spalania do tego stopnia, że nie przynosi żadnych praktycznie skutków ubocznych, jest porównywalne z gazem? Czy aby na pewno sekowanie tego wszystkiego i nagminne walczenie z polskim złotem jest dla Polski dobre? Otóż, proszę Państwa, mam dla Państwa złą odpowiedź na te wszystkie retoryczne pytania. Proszę Państwa, dzisiejsza ustawa w ogóle o energii elektrycznej i cenach w istocie nie mówi. Ta ustawa jest dlatego, że są wybory w maju. I dlatego też postanowiono zawiesić nam te podatki nowe, to nowe opłaty dla przedsiębiorców, dla obywateli i dla samorządów, po to, żeby nie było zadymy przed majowymi wyborami. Oczywiście przez przypadek Międzynarodowy Fundusz Walutowy również wskazał, że nowe podatki, które trzeba wprowadzić, będą od jesieni przyszłego roku. Oczywiście również nadmierny deficyt przez Unię tak bardzo nietolerowany będzie tolerowany do jesieni przyszłego roku, proszę Państwa. Więc co by nie powiedzieć, chcę Polakom powiedzieć jedną rzecz. Nie dajcie się Państwo zwieść w te wszystkie dyrdymały polegające na tym, że przez parę miesięcy będziemy mieli taniej, a potem będzie lepiej. No nie. Ma być tak, jak jest dzisiaj do wyborów majowych, a po majowych wyborach nawet potop. Więc szczerze powiem, majowe wybory, proszę Państwa, są dowodem na to, jak takie sytuacje będą miały miejsce w Polsce. Wybory musimy wygrać.
Dziękuję bardzo, panie pośle.